I siema, witam wszystkich bardzo serdecznie z tego oto serwera, w którym skończyliśmy ostatnią przygodę. Długo nie było odcinków z niczego, ponieważ szkoła. Rozumiecie? Szkoła to pech, szkoła to gówno. Zainstalowałem Yogboxa, tak jak mówiliście. Pyk, pyk. Wow, jakieś cheaterstwo. Jak chodzimy po jaskiniach. Wow, no. Więc tak, e, mamy workbencha, mam cały już ekwipunek. Sobie, e, ile mam żelaza? Trzy, dobra. Sekilo trzasnę. Ach, mm, mm. Mhm. Pyk. Pyk. Okej, i co w tym odcinku? W tym odcinku idziemy gdzieś tam porypać. I który to jest poziom? Jest to poziom siedemnasty. Czyli poziom prawie że diamentów. I coś mi się wydaje, że za tą ścianą są diamenty. Nie wiem czemu. Nie pytajcie czemu. Ale coś mi się tak wydaje. Po prostu czuję, że mam dzisiaj pecha. Nie wiem, co ma pech do znalezienia diamentów, ale coś tak jakoś tak mi podejrzanie tutaj wygląda ta ściana. Jeżeli tutaj naprawdę będą diamenty, to ja jednak będę szukał. Uuu, dźwięk jaskini. Zdzierstwo, to miały być diamenty! Ja tak się nie bawię. Pyk, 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 pyk. A przecież ja mam siedem tego, dziesięć żelaza. Ja cię kręcę. Dobra. I bym se motykę zrobił. Gotowi, pochodnie są, kobel jest, sadzonki niepotrzebne, to idzie. Tyk, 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 tyk. I idziemy! Nie, sobie ustawię na mniejsze. Nie ma co, po co mam w jaskini mieć tak mocno? Tak szorstko. Widzę po tym, że tam raczej niezbyt ktoś był, więc idziemy tędy. Coś mi się wydaje, że dzisiaj mam pecha, więc za śmierć raczej... O nie, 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 nie. Wolę nie umrzeć. To by była katastrofa w drugim odcinku. Fokenbichen. Przecież tu miało nikogo nie być. Za kurde, dziadostwo głupie. Teraz mi gorzej działa niż przy takim.
H C B T! Kurwa mać. Tam coś. Czekajcie, wejdę tutaj. Jak coś mnie tutaj zrzuci, to ja nie ręczę za niego. To ja nie ręczę za niego, gdy się odrodzę. No i gówno tutaj mam. Szczerze. Jaki to jest poziom? Czyli znowu na dwunastym jestem? Jezus Maria. Nie mam do siebie nerwów. Ja ciągle na tym samym poziomie kopię. Mówię, dobra, chodźcie na ten i idę znowu na dwunasty. Aha, no tak, bo zszedłem przecież, dobra. Właśnie chciałbym wam powiedzieć, że nowy film e, pewnego takiego człowieka, no fajnego, nie mogę powiedzieć, wiecie. Chyba że nie, nie mogę, bo prawa autorskie. Ale wychodzi do kin. Świetny właśnie. Może się już domyślacie, może nie. Ale człowiek ten prowadził... O, to chyba mogę powiedzieć, Ali G. Nie! Ja tutaj doszedłem? Kurwa mać. Ja w to nie wierzę, co jest z tym Minecraftem. Zaraz wracam. Tego zasranego, kurde, Optifine'a, proszę. Srajcie nim. Zachciało wam się. Detale. Teraz jakoś to działa chociaż. Ech, zachciało wam się. Trzynasty poziom. No przecież przybyłem tutaj, no. To ja się wykopałem dookoła, no. Nie wiem. Co to jest? Co to ma być? Byłem tutaj. Ile ja już nagrywam? Dobra, chwila. Już jest prawie dziewiętnaście minut. Myślę, że to dobry pomysł na zakończenie tego odcinka powoli. Ja będę tutaj rył sobie w ziemi. Co prawda nie znaleźliśmy nic ciekawego, tylko no co, złoto, kilka lapisu, no i... No i tyle. Wróciliśmy do tego miejsca, w którym zaczęliśmy. Brawo dla mnie. I w następnym też będziemy szukać diaksów, no bo... Co, co można robić na tym serwerze hardcore oprócz bicia się i szukania diaksów? Już chodźcie, poszukamy, proszę, żelazo na zakończenie. O, może jeszcze spawner niechcący trafię. A kurde, mocno tutaj coś wyje. Czekajcie, to tutaj gdzieś. Jakby pode mną? Jakby pode mną i kopię pod... No nie kop pod siebie.
Kurde. Tam. Tam i tam. Fuck. Chodź tu, gnoju! Może tutaj jest ta mała dziecina. Tam są niezbadane tereny. To tam, dobra, no to tam się wybierzemy w kolejnym odcinku i tutaj pochodzimy. Dobra, no to ja co, kończę. Komentujcie, oceniajcie, jeżeli wam się naprawdę podoba, to subskrybujcie, jestem Drymarti, zapraszam do ponownego oglądania. Trzymajcie się, cześć, mam nadzieję, że następne odcinki będą lepsze. Subskrybujcie, hej! Siema i witam was. Tutaj był w kolejnym, już trzecim odcinku Hardcore u S K K F-a. Chodź tutaj, chodź, podejdź, podejdź. Hardcore u S K K F-a. I w tym odcinku znowu szukamy diamentów. Znalazłem w poprzednim jakieś tam nieoświetlone tereny, ale pierw zbierzemy to żelazo. Czemu by nie? Ło, to chyba dwie rudy na siebie się nałożyły. No. I tak, więc nagrywam to od razu po pierwszy po drugim. Jako że nie mam za dużo czasu na nagrywanie, ale dodawać mogę. Ile mam węgla? To się by trochę przydało jeszcze. Okej, tyle. Idziemy. A co będę więcej brał? Dajcie spokój. Chwila, tam są... Tam coś jest nieoświetlonego i tam jeszcze złoto widziałem. O! Widzicie. Cud, cud miód malina. Poziom szesnasty, to może diaksy się trafi. W końcu. Ło. Wow. Wow. Coś tutaj mocne. Wow. Ładnie tutaj go napakowali. Wow, wow, lagi, lagi. I gdzie mnie nie było? Tam już widziałem, że typek maszerował. Dobra, to tutaj chyba... O, złoto. Czekajcie, jeszcze to złoto wezmę. Hop. Czemu by nie, jak dają? No nie? Jak dają, to biorę, to może później jeszcze wykorzystam gdzieś. To może sprzedam, wymienię się za coś. I ewidentnie nikt tędy nie szedł, zawsze, zawsze pierw wybieram pod górę, żeby mieć już z głowy.
Nie ma to jak piękna, cudowna jaskinia. Wykopmy to, naprawdę wykopmy to, bo ja chcę... Diaksy! Nie obraziłbym się, gdyby coś tutaj było. Yy, chcę wam powiedzieć mój rozkład, plan serii, bo ostatnio trochę ich się pojawia. Żelazo, świetnie. A gdzie diaks? Więc tak, Hard Your Story. Będę reklamował jak najbardziej Hard Your Story. Więc ja grałem na Hard Your Story i... Jak coś, to zapraszam serdecznie do grania. Yy, więc tak, Hard Your Story będzie raz w tygodniu. S K K F będzie tak myślę dwa trzy razy w tygodniu. Um, co jeszcze takiego tutaj? Battlefield. Battlefield będzie jak mi się podoba, rozumiecie? Battlefield to... Gdybym jeszcze nagrywał let's play, ale taka pogrywajka to jak mi się podoba. I co? Titan Quest będzie, myślę, że... To zależy od was. Wy powiedzcie mi co ile chcecie Titan Questa. Hm? Aha, i powiedzcie mi właśnie to, to z tymi tymi. To to... Wiem, zostawiłem żelazo. Nie denerwujcie się. Nie wrócę po nie. <laughs> Niech gnije. Eee, to, to, to... O, tutaj jeszcze jest żelazo. No, no to z tymi, tymi klawiszami F jeden i T P. Jeszcze mi powiedzcie. Świetne jaskinie! Kurde. Aha, tu ten, tu ten zombiak, tak? Hehe. Dobry, dobrą pułapkę typek zrobił, powiem szczerze. Dobrą. Spoko, mam takie dobre itemy, że nawet jeżeli coś na mnie zeskoczy, to i tak mi nic nie zrobi. Który to poziom? czternasty, trzynasty teraz, tak? Błądzę tutaj. Spawn dwa tysiące sto pięćdziesiąt pięć. Dobra, chodźmy w stronę spawnu. Tutaj byłem. Chodźmy w stronę spawnu, bo... Bo tak. Bóg ze światłem. Dobra, mam tego kobla, tego wykorzystam w końcu. Znowu niepotrzebnie tyle itemów. Żelaza to ja już mam sporo. Co tu robi piasek? Piasek dziwna rzecz w kopalni. Aha.
O, i dzięki temu zyski-, zyskałem. To jakaś tutaj hodowla tych grzybków jest. A, spi-, a zabiorę mu kilka. Znaczy wszystkie, bo te są rzadkie. To trudno teraz wyrosnąć te grzyby, to zbieram te małe. Dobra, zbieramy stak żelaza i będzie na tyle z żelaza. I trzeba będzie zbierać w końcu te głupie diaksy. Czemu ich nigdzie nie ma? Ja się pytam czemu. A to jest taki mini kanion. Bardzo mini kanion. Tylko że to jest tylko mini kanion, to nie liczę na za dużo fajnych rzeczy. Aha, musi mi się życie odnawiać, jak najbardziej. O proszę. Nasze rzadkie grzybki, tak. Lapis. Cholerny lapis. W dupę go sobie włożę chyba. Ja jebie. Kurde. Spadaj, głupia woda. A spadaj żeż. Nie biorę lapisu. Sorry. dwudziesty pierwszy to nie, to schodzimy niżej. Idziemy w stronę spawnu. Przepraszam was, że to powtarzam, ale muszę tam dojść. Nie mogę zapomnieć. Idziemy w stronę spawnu na chwilę, bo tam więcej jaskiń jest przy spawnie i więcej ludzi. To od razu może zupełnie przypadkiem kogoś zabiję. Musi się coś dziać w tych odcinkach przecież, nie? Hello? O, tutaj nikogo. O, słyszę kostka. Fajnie. Nareszcie. A! Jezus Maria, głupku debilu jebany. Spadaj, debilu! Kurde. Jaki nob. Uff, jaki debil. Mógł mnie zabić. Jaki debil, Jezu, jak się wystraszyłem. No Minecraft teraz ładnie straszy ludzi. Jaki debil, skąd on wyszedł? Jaki kretyn. O mój Boże. Jaki kretyn. Kij mu w dupę oko, niech to zasrana jego mać. Kurde, debil głupi. Drugi gdzieś tutaj jest. One teraz myślą, no to mnie obchodzą. Skubane. Głupie. Nie! Oj, było blisko. Oj, było blisko.
Ile ja mam jeszcze tych? Ty, no to zaraz mi się kończy. Ale. O, masz. O! Aha. I co to robi? O, widzisz. Patrzcie, coś znalazłem. To coś większego. A to ukrył, to ja wam mówię. Dobra, później to znajdę. No i widzicie, jakaś baza tutaj. A, było iść tutaj, było. Tylko że gówno w tych skrzyniach jest. A co tutaj jest? Aha! Kordów wam nie podam, sobie zaraz zapiszę. Ty no, cud malina. Dobry spawner, powiem wam. Warto było go znaleźć. Dziękuję. Udana misja. Jak trochę już ktoś to poniszczył chyba. Nic tutaj nie ma. Nie, nic tutaj nie ma. A! Czego kurna? Czego? Przecież wyłączyłem. Przecież jesteście wyłączeni. Czy to tyle światła wam nie wys... Hmm. Tu jest ten dirt. Ciekawa miejscówka. Chwila, zapiszę sobie kordy i do was wracam. Dobry już jestem. Dobra, no to... Ee, ja stąd. Bym nie przypuszczał. Ło. jeden F P S. O kurde.